No ale z tej strony Kobra. Zapraszam wszystkich do oglądania dziś na M C Paluch dwa. To jest dla ciebie, z tej strony Kobra dwa tysiące piętnasty rok mamy oczywiście. Zapraszam wszystkich do oglądania, do lajkowania i do udostępnienia. Lajkujcie i dajcie jakieś dobre komentarze, a nie jakieś głupie. Uwaga, jeździmy na M C Paluch dwa. Z tej strony Kobra dwa tysiące piętnaście. Co ty sobie myślisz, M C Paluch? Że co, że jesteś mocny w gębie, tylko tak potrafisz, mimo to wszystko nie wiem, o co ci chodzi, nie wiem, o co ci chodzi tak naprawdę, że na mnie disuje. Ja nic nie mam do siebie, a ty co do mnie tu szurasz i nie wiem, o co ci chodzi, naprawdę nie wiem i siedzę i myślę i nic tego nie rozumiem. Powiedz mi tak szczerze, o co ci biega, człowieku, o co ci biega, mały człowieczku. Ty myślisz, kurwa, że co, że jesteś lepszy ode mnie, że nie pokażę swojej buzi, twarzy i co, i będziesz jeździł na mnie tekstami różnymi? Gówno warte jest twoje to disowanie, bo nie wiem, o co ci chodzi, człowieczku mały. Pokaż mi lepiej i powiedz mi, o co ci chodzi. Ja nawet nic nie chcę z tobą mieć do czynienia, a ty robisz wszystko na odpierdol. Bo chcesz ze mną wojnę? Weź się, ogarnij się, malutki człowieczku. Weź się zastanów, do kogo tu startuję, mały człowieczku. Bo jesteś dla mnie za mały, a nie duży. Pokaż lepiej, kim jesteś, to pogadamy inaczej. Weź ze mną na solo, to inaczej pogadamy, ty mały człowieczku, paluczku. Pozdrawiam, elo.